Słuchajcie, pojawiły się nowości związane z trzecim rozdziałem Poppy Playtime, który to powinniśmy ujrzeć już na dniach. Dlatego też dzisiaj, widzowie, postanowiłem zagrać w nową, odświeżoną wersję pierwszego rozdziału Poppy, gdzie to przy okazji porozmawiamy sobie o fabule gry i odkryjemy kolejne sekrety fabryki Playtime Co. Także jeśli chcecie więcej, pamiętajcie napisać w komentarzu hashtag Huggy oraz zostawić łapkę w górę, a my już zaczynamy. A więc ponownie zaczynamy naszą przygodę w fabryce Playtime Co, gdzie to powstały najbardziej niesamowite zabawki, właśnie niesamowita lalka, która została wynaleziona z prawdziwą inteligencją, widzowie.
The most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
To jest bardzo podejrzana sprawa i my w sumie już wiemy, jak to się zakończyło.
If a girl can talk to her, Poppy is her.
Ta mała dziewczynka może rozmawiać normalnie, normalnie odpowiada, więc zachowuje się jak człowiek.
So her first doll actually able to have a conversation with.
Podejrzane. No właśnie, dobrze wiemy, co Poppy nam zrobiła.
Hard to believe? Just watch.
Ciężko uwierzyć. No, nam już tak ciężko nie jest uwierzyć, bo wiemy, jak to wyglądało, ale nostalgicznie powiem, widzowie, że podchodzę do tego ogrywania jeszcze raz pierwszego rozdziału.
Like one, too.
Jest to kochana laleczka, która zachowuje się jak prawdziwa dziewczynka. Ma na imię Poppy. Ojojoj. Czy pomożesz mi wypolerować butki?
Why, of course, Poppy.
No oczywiście, że jej pomożemy.
Just like a real girl, Poppy always wants to keep her balance.
Szkoda, że ona nam do końca nie pomogła, ponieważ w drugim rozdziale miała nam pomóc wydostać się z tej fabryki, a dobrze wiecie, że nas tam bardziej, można powiedzieć, uwięziła i zaprowadziła do Playcare, czyli do miejsca, gdzie były jakby trzymane te wszystkie dzieciaki i te eksperymenty były prowadzone z tamtego miejsca niedaleko gdzieś.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a Poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? That's the time.
No cóż, zobaczymy.
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Tutaj mamy oczywiście prezentację tej całej fabryki, jak tworzono te laleczki.
is now offering Factory Tour for just two ninety-nine a person.
Najpierw to były, widzowie, ogólnie lalki, bo kiedyś były bardzo popularne lalki, dlatego też lalki produkowano.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Jednak później wraz z rewolucją przemysłu i rewolucją świata, no bardziej popularne stały się różne pluszaki, misie i tym podobne.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Stąd też można powiedzieć, że Poppy odeszła w zapomnienie, a na pierwszy bieg, na pierwszy tak jakby plan wyszedł Huggy Wuggy i tym podobne pluszaki. Poppy Playtime. Rozdział pierwszy. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy trzeci też będziecie chcieli, żebym ograł na tym kanale. Oczywiście musimy znaleźć tutaj kwiat Poppy, czyli po polsku to jest kwiat maku. Prawdopodobnie kwiatem maku właśnie odurzano nasze tutaj dzieciaki, aby wprowadzić je w śpiączkę, a później podać im jakby tą substancję, która zmienia ich w maskotki. Także tak to, widzowie, mniej więcej na chwilę obecną wiemy, że mogło wyglądać. Wow, ta gra wygląda teraz niesamowicie dużo ładniej, naprawdę. Jedz zdrowo, tak jak Bron. Właśnie, Bron jest prawdopodobną postacią, która pojawi się w naszym trzecim rozdziale gry. Tutaj mamy zagadkę z naszym pociągiem, czyli tak, kolory. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Czy ja to zapamiętam? Ciężko u mnie z pamięcią. Zielony, Zielony, różowy, żółty, czerwony. Wow, jestem pod wrażeniem, <laughs> udało się. Dobra, odpalmy sobie y, kasetkę. Tutaj mamy wyjaśnienie, jak działał ten GrabPack bodajże, widzowie. Jeżeli chodzi o GrabPack, to w nowym rozdziale ten też będzie się zmieniał. Wiemy, że dojdą do niego jakieś nowe kolorki, tylko pytanie w sensie nowe kolorki, że nowe rodzaje rękawiczek. Tutaj mieliśmy czerwoną i niebieską. Później do naszej gry jeszcze chyba w drugim rozdziale bodajże doszedł kolor zielony. No i w czwartym rozdziale będzie jeszcze jeden rodzaj rękawiczek, prawdopodobnie, z tego co widziałem. No i widzowie, czy coś jeszcze z tym GrabPackiem mogłoby się zmienić? Fajnie, że w sumie dodali możliwość, że korzystamy z niego trochę jak tyrolki, że tak jakby wiecie, bujamy się na nim, ale fajnie jakbyśmy też mogli się przyciągnąć do rzeczy, którą jakby klikamy. Na takiej właśnie zasadzie, że jak teraz łapiemy jakieś pudło, to ono się przyciąga do nas, ale na przykład jakbyśmy mieli jakąś fioletową rękę, to ją wystrzeliwujemy i my się przyciągamy do tego pudła. To byłoby fajne i by mogło pomóc nam przy okazji jakby ucieczek przed potworami. Chciałbym, żeby coś takiego dodali. Mam nadzieję, że coś takiego pojawi się w trzecim, a jak nie w trzecim, to w czwartym rozdziale. No i miejmy nadzieję, że trzeci rozdział nie będzie tym ostatnim, bo jak dobrze wiemy... O, zobaczmy, jak ten działa plecak. Oczywiście dużo fabułki, widzowie, będę wam tu zdradzał i wyjaśniał, także jak ktoś jest po fabułkę, to dobrze trafił, bo o fabule to już dużo, dużo wiemy. Nasz pszczółkokotek Catbee. Ciekawe, czy ona się pojawi ponownie w naszym trzecim rozdziale. Jak widzicie, nie ma ona tyłka i nóg, w sensie, no wiecie, została w połowie zniszczona z tyłu. I dlaczego tak jest? Cóż, podejrzewam, że może być za to odpowiedzialny ogólnie prototyp, ponieważ ten zbiera części małych zabawek oraz naszych dużych zabawek, takich jak Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, aby finalnie stworzyć, odbudować jakby siebie, czyli stworzyć idealną wersję zabawki, idealną wersję siebie oraz żeby stworzyć prawdopodobnie swoją jakąś armię sług, którzy będą mu pomagali. Tylko czy z nim się już spotkamy w trzecim rozdziale? Zobaczymy. Mamy teraz tutaj nagranie.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Corporation.
Late P R. A, to jest innowacja. Gościu od innowacji odpowiedzialny.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Właśnie, tutaj jest kwestia omawiana Wielkiej Czwórki, czyli jednej, to jest jedna osoba z Wielkiej chyba Piątki nawet, która była odpowiedzialna za główne działanie naszej fabryki, więc można powiedzieć, że jest on jedną z pięciu postaci, które są najbardziej odpowiedzialne temu całemu kryzysowi, widzowie.
We play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our safety. The facility contains hidden motion triggers, which, set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
I piątą oczywiście postacią, która jest za to odpowiedzialna, jesteśmy prawdopodobnie my sami, ponieważ no głównie prawdopodobnie tylko ta wielka piątka, czyli osoby odpowiedzialne za to, co się wydarzyło, w jakimś stopniu przetrwały całą tą akcję.
And that's one of the more entertaining aspects of our No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Między innymi jedna z tych osób prawdopodobnie jest naszym prototypem.
I just hope you're certain whatever you're doing is worth it.
No ale cóż, jak to będzie wyglądało dalej, zobaczmy. Na pewno jest tutaj wszystko dużo ładniej. Otwórzmy sobie te drzwiczki i przejdźmy do drugiego etapu. Zobaczymy, czy nasz sam Huggy Wuggy się zmienił, bo tutaj też mogła nastąpić jakaś zmiana. Huggy. Witaj, Huggy. Huggy Wuggy. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym widocznie już maskotki musiały wejść do głównego obiegu i wszystkim się podobać. Widzimy, że niektóre Huggy Wuggy uciekły. A ten to co? Jakiś przeklęty! Zobaczcie na niego! To jest jakiś przeklęty Huggy Wuggy. A ten? Obróć się, obróć się. A! Czy ja mogę to obrócić? Halo? To się da obrócić, widzowie? O, da się. Ten już normalny. Ten też w miarę normalny, chociaż ten dziwnie się na dół patrzy. Ale ten to ewidentnie jakoś przeklęty tutaj był. Zobaczcie na niego. Co jest? Dobra. Idziemy ogarnąć dalszą część. Tutaj chyba właśnie prąd musimy przywrócić, bo tutaj prąd pada. A ten klucz ma. Dzięki za kluczyk. I teraz widzowie, w którymś z tych miejsc trzeba było reaktor prawdopodobnie przywrócić. To było tu, nie, chyba na power, co nie? Nie. A tutaj się coś tworzyło? Nie, widzowie, czekajcie. Innowacja, testowanie. Gdzie to było? To jest zamknięte. A to jest zamknięte. Właśnie, innowacja w ogóle jest zamknięta. Ciekawe, czy te pomieszczenia w jakimś update'cie kiedyś yy, postanowią nam finalnie otworzyć, bo jak na razie, jak widzicie, te części są głównie pozamykane. A może to mogę już otworzyć? A to mogę otworzyć. Wejście tylko dla personelu. Okej. Mamy tutaj naszą Kissy Missy. No właśnie, ciekawe, jak potoczy się historia z naszą Kissy Missy, bo wiemy, że ona teoretycznie może być dobra, ale była najlepszą przyjaciółką fabularnie naszego Huggy'ego Wuggy'ego, a my, jak dobrze wiecie widzowie, Huggy'ego Wuggy'ego zrzuciliśmy w przepaść. W sumie zaraz go zrzucimy w tym to właśnie rozdziale. No i cóż, może się zezłościć, kiedy o tym się dowie i chcieć się na nas zemścić, czego osobiście się najbardziej, widzowie, obawiam. Ale czy tak będzie? Przekonamy się niedługo. Czy coś jeszcze tutaj w ogóle, widzowie, zmieniono, dodano? Chyba nie. Oczywiście są kamery, wszystko podglądają, co tu się dzieje. Fabryka ogólnie obserwowała swoich pracowników i to, co działo się w tym miejscu, żeby po prostu mieć wgląd na pracę i żeby przypadkiem nikt nie dowiedział się, że chodzą tutaj żywe zabawki. Pracownicy o tym nie wiedzieli, wiedzieli o tym tylko osoby z wyższego personelu. Huggy Wuggy nam zniknął. Niedobrze, widzowie, niedobrze. Ta sytuacja nie za bardzo mnie cieszy. Bo wiem, jak to się niedługo zakończy. Ogólnie yy, obserwowali tutaj pracowników, bo jeżeli jakiś z pracowników przypadkiem zauważył, że jakaś zabawka tutaj żyje, to po pierwsze Najpierw wmawiali mu, że to, co widział, to tak naprawdę tego nie widział i to były jakieś wyobrażenia, jest przepracowane, jakieś halucynacje miał i tym podobne, więc wmawiali mu, że to, co widział, jest po prostu nieprawdą. Jednak jeżeli takiego pracownika nie dało się przekonać, bo czasami się dało, tej Huggy była rączka jego. Nie no, Huggy, nie strasz mnie już. Jeżeli się nie udało, widzowie, to wtedy... O. Schody do piekła. Ciekawe, ciekawe. To wtedy, widzowie, takiego osobnika, no, pozbywano się. Między innymi widzieliśmy to na kamerach, gdzie nasz Boxy Boo pozbywał się jednego z pracowników poprzez właśnie jego, można powiedzieć... No, już mogę wejść tu. Poprzez jego po prostu, no, zjedzenie, jakby nie patrzeć, <laughs> zniszczenie. Także niebezpieczna sprawa pracować w takiej fabryce. Tutaj mamy kolejne małe zabawki, które są niszczone. Ogólnie też duża część małych zabawek, nie tylko, o, tutaj są jeszcze z lalki fragmenty. Ciekawe. Niektóre zabawki małe nie były niszczone tylko z powodu, że prototyp zbiera części na swoją odbudowę, ale niektóre małe zabawki były niszczone za niesubordynację, czyli generalnie jak nie wykonywały jakiegoś rozkazu tych dużych, to duże potrafiły je za karę po prostu zniszczyć. Pamiętaj brać przerwy. Mamy pierwszy element tego. Idziemy szukać kolejnych, widzowie. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze znajdziemy. Yy, tutaj chyba te drzwi się przesuwało, chociaż... A nie, to chyba z drugiej strony, widzowie, czyli tam trzeba było zeskoczyć. Dobra, tam trzeba było zeskoczyć. Tu jeszcze jakaś kaseta jest, mam nadzieję, że ją znajdziemy. Sobie przypomnę, co tu było. Ogólnie, widzowie, to w tej fabryce naprawdę dużo sekretów się skrywa, jakby nie patrzeć. Każda tutaj rzecz, która na ziemi leży, to jest jakiś sekret. Jeżeli wy macie jakieś pytania dotyczące fabuły, sekretów, to piszcie je na dole w komentarzu. Jak będziemy ogrywali trzeci rozdział, to też przy okazji, kiedy sobie odkryjemy jakieś nowości, kiedy będziemy uciekali przed potworem, to może jakieś sekrety wam wyjaśnię. Ewentualnie jakbyście chcieli, to możemy jeszcze ograć drugi rozdział przed wyjściem trzeciego rozdziału. Tak dodatkowo dla przypomnienia sobie, jak to wszystko tam się toczyło. Dobra, tutaj musieliśmy znajdować te elementy. Mamy jeden yy, i tutaj właśnie ta rękawica nam jest potrzebna. Tylko jak ją się zwalało na dół, widzowie? Czy ktoś to pamięta? Czy ktoś to pamięta? Chyba tutaj musimy wszystkie te zdobyć. Chyba tak. Chyba trzeba było wszystkie te zdobyć. W takim razie musimy znaleźć wszystkie reaktory. O, mam kolejny reaktor. No dobra, no to jeszcze jeden został. I mam ostatni z naszych reaktorów, także idźmy to włożyć. A więc pora odpalić maszynę i zdobyć naszą czerwoną rękawicę, dzięki czemu przedostaniemy się do dalszego etapu.
No właśnie, te rękawice. Miejmy nadzieję, że jakaś nowa, fajna rękawica się pojawi. No mi najbardziej pasowałaby taka opcja a la Spidermana, że wiecie, że wystrzeliwujemy sobie naszą rękę. W Spidermanie to była oczywiście sieć, no i można byłoby się przyciągać do jakichś rzeczy. Nawet jakbyśmy dostali rękawice w sumie jak takie dwie, powiedzmy, na przykład takie fioletowe dwie i na zasadzie działania nie takie, że przyciągamy się do czegoś, po prostu, że możemy na przykład chodzić po ścianach, że, że wiecie, takie przyklejanie się jak w Spider-Manie i chodzenie po ścianach, to też byłoby według mnie epickie, jakby coś takiego dodano. Zobaczmy, jak tutaj nasze wenty się zmieniły. Halo? Na pewno jest tu ciemnica, widzowie, jest dużo ciemniej. Nic nie widzę, totalnie. A tutaj trzeba było to ogarnąć, dobra. Trzeba będzie tutaj złapać za to, zbiec sobie na dół, przejść tędyk, no i docisnąć naszą czerwoną łapką. No i oczywiście mamy przejście dalej. To jest jakby linia, którą nasze zabawki produkowano. Tutaj zresztą części spadały, jeżeli dobrze pamiętam. Czy ja to dobrze pamiętam? Chyba coś tu było takiego, ale widzowie, teraz na pewno dużo ciemniej. No właśnie, części zabawek spadają. Naszego pszczółko-kotka Catbee. Swoją drogą dajcie znać, czy lubicie pszczółko-kotka Catbee i jaka jest ogólnie wasza ulubiona zabawka. Według mnie z tych małych, jeżeli chodzi o małe zabawki, to pszczółko-kot chyba numer jeden, najfajniejszy. A z dużych, no to oczywiście, że Huggy Wuggy na zawsze w serduszku. Nikt nie wyjdzie stąd bez zabawki. Musimy teraz stworzyć naszą pierwszą zabawkę. Jak to szło, widzowie? Dźwignia, co nie? Ale chyba najpierw coś trzeba było u góry ogarnąć, co nie? Tam była jakaś zagadka do rozwiązania. Tutaj trzeba było sobie to przesunąć. No i złapać oczywiście za to i odpalić tamto. Okej, mam złapane zasilanie. To teraz powinno być to, to i tutaj dochodzimy. I mamy to. Udało się. To teraz idźmy stworzyć naszą zabawkę. Okej, maszyna wystartowała. Z hukiem, z hukiem wystartowała. Ja tutaj już odpaliłem prądzik. Teraz musimy tylko skorzystać z naszych wajch po kolei, żeby części zabawek zeszły sobie tutaj na dół. No i nasz kotek będzie się oczywiście teraz powoli tworzył. On w ogóle był biały na początku, chyba że to zmienili. Będą go chyba malować tam dalej. Ej, tego widzowie nie kojarzę, żeby był on biały na początku. Hmm. Ciekawa sprawa. I co, ta maszyna pierwsza i ta paszcza go maluje? Czy co ona zrobi z tym kotkiem? Jak myślicie? Ja myślę, że pomaluje. O kurde. Zjadła. <laughs> Nie no, ale chyba pomalowała, co nie? No właśnie, ona pomalowała. Mamy teraz pomalowane części, tylko czemu oczy są osobno? Co jest? Czy tak to było, widzowie? Czy tak to wszystko było? Okej, ta zasysa i ona powinna Połączyć? Ale co zrobi ostatnia? Tutaj powinniśmy zobaczyć, jak wygląda po wyjściu z czerwonej. I zobaczymy, co zrobi żółta, bo tego procesu dokładnie to oczywiście nie kojarzę. No i tu został połączony. Co robi ta ostatnia? Może czyści jakoś? A, skanuje, czy wszystko jest prawidłowe. Czy zabawka się zgadza z procesem. Okej. Chyba to coś zmienili widzowie, tak mi się wydaje. Możecie dać znać w komentarzu, coś zmienili, ale chyba trochę inaczej ten proces wyglądał. Podobnie, ale trochę inaczej. No dobra widzowie, to pora wziąć naszą zabawkę i spotkać się z naszym Huggy Wuggym. Let's go, zobaczymy, jak to się zakończy. Trochę się niepokoję, że mogę zginąć, bo to dawno było. W ogóle widzowie, tutaj jest y, plakat o tym, że y, adoptowali tutaj pracownicy sieroty i za zaadoptowanie sierot dostawali jakieś tam różne bonusy w pracy. No i generalnie właśnie z tych sierot tworzono zabawki, a pracownicy o tym <laughs> nie wiedzieli, także chora, chora sprawa. Ciekawe, czy ta tajemnica kiedyś wyjdzie na światło dzienne. Pokaż się. Huggy Wuggy! Oj! Uciekajmy, dobra. <laughs> Dobra, dobra, let's go, let's go, let's go. Ale tu jest ciemnica, ale tu jest ciemnica. Dobrze, że dostaliśmy jakąś latarkę. Bez latarki to ja bym tutaj naprawdę był. O, Huggy Wuggy wyjdzie tamtędy, dobra. Teraz na prawo. Uuu, tutaj jest w ogóle te napisy o tym, że zabawki potrzebują pomocy, że są głodne i że tutaj trwa w ogóle jakaś wojna pomiędzy zabawkami na tych o, sekretach na ścianach są poukrywane, że głodują. Wszystkie takie informacje tutaj są poukrywane. Gdzie to było przejście? W lewo! Ej, tu było blisko, prawie mnie miał, prawie mnie miał. Jest już blisko. Prawie mnie złapał, widzowie. Ja muszę uważać, muszę uważać o siebie, bo naprawdę tutaj jest niebezpiecznie. Ja nie pamiętam tej trasy, muszę się rozglądać w każdej sytuacji. Dobra, tutaj na dół się schodziło. Tak, tak, dobrze. W prawo. O nie! O nie! Nie! Jezu! Już myślałem, że po mnie. Były pięć centymetrów ode mnie. Halo, halo! Czemu ja tam miałem jakieś spowolnienie? Udało się! Załatwiony! No i Huggy Wuggy został pokonany, ale widzowie, on nie zginął generalnie, bo to jest krew, możecie pomyśleć, a padł po nim. Cóż, w drugim rozdziale znaleźliśmy szczątki jego futra oraz krew prowadzącą do wentylacji. To znaczy, że po pierwsze, albo się tam wczołgał, czyli jakąś resztką sił tam w sobie wszedł, albo widzowie, druga opcja jest taka, że wciągnął go tam prototyp i będzie go odbudowywał i dlatego też może wrócić w trzecim rozdziale, lub też może wykorzystać jego części do odbudowy siebie. Także albo wróci w postaci fragmentu ciała prototypa, albo wróci sam jakoś przez niego przerobiony, albo po prostu udało mu się przetrwać, więc są trzy opcje, ale na pewno Na pewno jakoś wróci do nas. Także to nie jest tak, że on tu zginął. Wcześniej myśleliśmy, że tu po nim, a teraz wiemy, że tak naprawdę do końca nie jest. No i mamy nasz mak. Mak, który został wykorzystywany do ogłuszania naszych zabawek, do jakby naszych dzieci, do ich usypiania i do potem wykorzystywania ich w eksperymentach tych mrocznych. Co to było za nagranie w ogóle, widzowie? Przypomnijmy sobie.
Final log in relation to experiment one zero zero six, the prototype.
No właśnie. jeden zero zero sześć, prototyp. Początkowo myśleliśmy, że to może być Huggy Wuggy, jednak Huggy Wuggy jest eksperymentem o innym numerze.
Coordination and cooperation is evident in his skill set, as well as the skill set of all other experimenters.
No właśnie, on jest bardzo uzdolniony i generalnie gościu jest też szalony.
Those still missing experiment one nine
Można powiedzieć, że nie może zapanować nad swoimi emocjami i przez to jest bardzo agresywny.
That flawed scientific process should have under no circumstances been left unaccounted for.
Ogólnie wszystkie zabawki odczuwają w sobie jakiś ból, przez to są właśnie agresywne. Ciekawe, czy kiedyś dodadzą polski język i polskie napisy do tej gry, bo to w sumie byłoby fajnie tak po polsku sobie pograć, co nie, widzowie?
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments may be contained and disposed of in a secure location.
No właśnie, i on tutaj doprowadził do buntu tych wszystkich zabawek i przez niego wszyscy się, można powiedzieć, wydostali.
I'm not worried about myself. I'm worried about I'll be back.
Zabawki zaczęły bunt, pracowników się pozbyto i my teraz po latach tutaj wrócimy, wróciliśmy w sumie i odkrywamy sekrety, tajemnice tego miejsca.
I forge onward silent, whether those who are beneath us understand it or not.
No i chcemy powstrzymać to, co się stało, zniszczyć to zło, za które możemy być w pewnym stopniu odpowiedzialni. Dobra, idziemy otworzyć i uratować naszą Poppy, która to w sumie trochę nam pomoże, a trochę nas tu uwięzi, żebyśmy zniszczyli to wieczne zło, bo to nie jest tak, że ona nas tu zostawiła, bo tak, bo fajnie. Zostawiła nas tutaj, żeby pozbyć się zła, żeby je na koniec finalnie zniszczyć, co nie? Także witaj, Poppy. Widzimy się ponownie. Czas zacząć naszą kolejną przygodę. Teraz chyba w drugim rozdziale. Otworzyłeś moją skrzynię.